Ostatni ulik. Półnadstawka, kuna. Pełna w pszczołach, kuna. No. Nie nudzą się. Nie nudzą się. Coś leje. A, jestem zadowolony. O. Tu są grube ramy, takie duże. Dipy. A, zalane. Już od góry sklepią. A miód, kurde, wrzosowy można szybciej odbierać. On tam chyba ma wilgotność dwadzieścia pięć procent ma może być, kurde. Zobaczymy. Jedną ramkę z gniazda wyjąłem, pokażę Ci. Mam jedną ramkę z gniazda wyjąłem, bo kurde były zabite wszystkie. No jedną, jedną ramkę dałem matce. <clears throat> Pustą. No. To jest czternaście na dwanaście. Cała zabita, kurde, wrzosem z dwóch stron. O kurde, ale ciężka. Z trzy kilo waży, nie, śmiało. Z trzy kilo. Aż tam pojedyncze pszczółki wychodzą.